Witam serdecznie na kolejnym odcineczku z Totsów. Kolejny tydzień, kolejne totsiki. Zobaczymy, co dzisiaj sobie trafimy. Niestety Gold 3 wbity, tylko brakło mi troszkę czasu, ponieważ no, w poniedziałek rano już mi się totalnie nie chciało grać, a niedzielę byłem taki no nie bardzo chętny do gry. Także Goldzik 3, ale niektórzy za tego Golda trafiali naprawdę dobre nagrody, więc zobaczymy, co my tutaj sobie trafimy. Pierwsze może Rivals, w których w sumie nie ma nic fajnego. Oczywiście dzisiaj jeszcze na końcu odcineczka wczorajszy traf z Totsika La Liga, bo jak to mam w zwyczaju, nie mogłem wytrzymać do dzisiaj, żeby go otworzyć tutaj na live, znaczy na live, na filmiku, tylko musiałem otworzyć sobie dzień wcześniej. No ale <clears throat> to tam mniejsza o to. Macie oczywiście wszystko nagrane z reakcją, ze wszystkim. Dobra, Mistrzostwa FUT. Teraz robię tak. Ostatnio otwierałem pierwsze paczki, potem piki. Teraz otwieram pierwsze piki, Goldzik 3. Kiepska. Chociaż w sumie te paczki nie są złe z tego Golda 3. Dobra, nie mam gwarancji Totsa z La Ligi, ale jak będzie jeden, będę zadowolony. Jak miałby to być Leo Messi, jeśli będzie Leo Messi, nawet jak nie będzie, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę. Subskrypcję, jeżeli nie subskrybujecie, żeby być na bieżąco, bo jutro live'ik oczywiście. Może nawet dzisiaj coś jeszcze odpalimy, zobaczymy. Także co? Jedziemy, no. Dla tych, co mnie oglądają, teraz padnie Messi. Patrzcie, to jest wszystko ten już wiadome i będzie Leo, po prostu Leo. Leo, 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 Leo.
Wow!
O, ty, ale wow. Jest trzech zawodników powyżej 90 za Golda 3. <laughs> Nie, to są słabe trafy, oczywiście te trafy są nic nie warte, ale szczerze mówiąc, jest trzech zawodników powyżej 93 overall za Golda 3. To jest naprawdę dobre i dwóch z La Liga. To jest więcej niż ja miałem w Golda 2 ostatnio, więc dobra, bierzemy Gerarda Moreno. Gerarda. <clears throat> Dobra, next. Też będzie jakiś z La Liga, jak będzie w dwóch z La Liga, to jest pięknie. <laughs> Ej, to jest śmieszne. Kolejny raz Parejo, kolejny raz Cruze i kolejny raz dwie karty powyżej 93 i Donk. Digi Donk. Weźmy Cruze może. Wiesz, overallem iść? Nie wiem, właśnie, nie. Dobra, Parejo. Chodź overallowo. No i dwie karty 93 za Golda 3. <laughs> To nawet się zrymowało fajnie. Dwie karty 93 za Golda 3. Tak, chciałem powiedzieć za Golda 93. Bym miał rangę wysoką. Ja pitole. <laughs> Golda 93. Dobra. <clears throat> Trochę paczuszek. <clears throat> Oczywiście zostawiam sobie hiszpańskich rzadkich zawodników, ponieważ oni mi są potrzebni. <clears throat> Zrobię sobie wyzwanie przy okazji.
Tu, proszę Państwa, nie będzie nic, a więc dlatego to przewijam, bo to jest bez sens patrzeć na coś, nie będzie nic. Shorn, kto tu jest? Dobra, tych sobie, ja sobie ich po prostu w ten sposób. W Szalowach może być Giaccherini, to jest ta druga, Bizo, ta, dobra. Czwarty kontrakt, te sobie skanceluję. Snajpera. A, dupa tam snajper. To też, tak nie używam tego wszystkiego, przydadzą mi się końsy. <clears throat> Ja bym coś chciał kupić. Aczkolwiek już zrobiłem jedną zmianę w składzie, pokażę wam za chwilę. Jak otworzymy paczki, bo może być jeszcze kolejna zmiana, jak na przykład trafi się Tots Messi, to będzie zmiana Messiego za Totsa Messiego. Będzie wow i coś tutaj jest. Coś tutaj jest. Jest Hiszpania. Już jest źle, jest PO, jest Chelsea. Jest to Cezar Azpilicueta. 8-4 karta. No. Prawie walkout. Prawie walkout. Jesteśmy w momencie prawie walkoutu. Dlaczego nie ma żadnych rzadkich z hiszpańskiej ligi? Ja pitole. A, miałem cię wysłać do góry. A, dobra, walić. Lecino. Możesz być coś warty, bo w sumie z tej hiszpańskiej. Wy to chyba... Może Trezeguet. House. Dobra, te kontrakty mnie nie interesują. PP tu PS, to coś tam warte, to jest... O! Ty dwa razy po 1000 mon. Fajne, fajne stroje w sumie nawet. Stawimy sobie. 1000 mon, no to najlepsze było w tej paczce plus Azpilicueta. Zarobek. Diabli. Dobra, teraz tu są oczywiście paczki z Serie A, to będą na jutro albo za tydzień i tam jeszcze z Bundesligi są, więc to coś pootwieramy. Mega paczka. <clears throat> I teraz tak. Tots, Argentyna i znowu ten troll Ochamps, czy Ochampos, czy jak on się nazywa. Włochy, to będzie walkout, tak? Chiellini? Bonucci? Bonucci. Jest walkout, ale czemu nie Chiellini? 86 Chiellini. Znaczy Bonucci. To mi się tu myli. <laughs> Ja zawsze widzę tam Chielliniego. O, jeszcze pan Sradić. Dobra. Nara, nara, Didavi, dobra. Wy to możecie być chłopy warci. Ty możesz być coś warty, ty też, ty też, ty nie. Ellin nie. Kolano. <laughs> On to mi co najwyżej może strzelić w kolano. <laughs> Tyle z tej karty bym miał. Dobra. Ale jest pierwszy walkout, to jest dobrze. Wanda Metropolitano, ale to może wyślemy może kartę. <clears throat> Dobra. Mega paczuszka, która? Prawa, lewa, prawa. Dobra, lewa. Pójdziemy lewicowo. Tak politycznie troszkę. Najgorsze jest to, że nie mam żadnego piłkarza z Hiszpanii i... No i karta 8-4, czy coś mi się powaliło? O! Vermynyś. Boateng. Zyle, a. I tak lepiej. Ej, nie, dobre karty dziś daję, naprawdę, tylko żadnej z hiszpańskiej ligi. <laughs> To jest chyba tak specjalnie zrobione, jeszcze Kovacic. Ej, ale to jest totalnie tak zrobione, patrzcie, no tu są same karty Nie ma tu z ligi hiszpańskiej żadnej kuźwa karty. To jest dziwne dla mnie. Dobra, idź chłopie, bo... A, tu, a dobra, teraz zostawimy, bo i tak się przydadzą. To jest tak dziwne, że ludzie... To jest warte, to nie. Nie. To też nie. Ej, wszystkie karty są, tylko nie ma z hiszpańskiej ligi żadnej rzadkiej karty. <clears throat> Chciałbym paczkę zrobić, nie zrobię, bo nie mam po prostu kart na to, żeby to zrobić. To ostatnia paczuszka. I potem zobaczcie, zatrafiłem... Znaczy no, jeszcze jedną paczkę. <laughs> Zatrzymało się, ale czemu to nie jest to? Znowu Niemcy. SP. Khedira czy Chan? A Chan nie gra chyba już. Czy gra? Nie wiem. <clears throat> Ale dobra, teraz nie było walkoutu, może teraz będzie. W innej paczuszce, czyli tej rzadkich zawodników. Ndombele. O, pierwszy raz trafił się Rafinha. Nie no, muszę go sprzedać, bo nic mi z tego już nie zrobię, nie będę tego robił. Ze względu na to, że... O, Polak Rodak. Żyjewski też. Żyjesz, chłopie? Dobra, was to jeszcze. Nara. Nara. Sobie jeden, jak tak. Szczęście potem było lepsze. Nie jest nic warte, to jest coś, to te. O, Hiszpania, no. Trafiło mi się coś z Hiszpanii poza tym. <clears throat> Poza panem Rafinią. Dobra, last pack. Liczcie, znaczy liczcie, trzymajcie kciuki, żeby tu był jakiś zarobek, przynajmniej jakiś totsik, nie wiem, nawet z tej tureckiej. I tak, tak, piękny tots, mocny tots, Balotelli, <laughs> proszę państwa. <laughs> Kiedyś by miał totsa, nie powiem. Wspaniały totsik. Dobra, zróbmy to teraz tak. Balotelli, o, jest Suso, jest Joaquin. Da mi się to zrobić? Ej, nie, jest dobrze, bo jest raz, dwa, trzy, cztery. Ale nie, chyba ich posprzedaję, bo jakoś nie widzę się w tych. Wszystko to idzie na sprzedaż. <clears throat> Dobrze. Tak a propos składu, to sobie tutaj popatrz, zrobiłem, żeby wam tak pokazać. Wziąłem sobie Theo Hernandeza, nie wiem jaki jest, będę go testował jutro. I też Tegera, tak wygląda mój skład. Ogólnie zrobiłem też Mariano, zrobiłem Ansu Fatiego. <clears throat> A to już ostatnio, nie, jak ktoś był na live'ie. Trafiłem Wernera za wymianę 88, 86 plus za FUT Champions. Daj, o macie Timo. No i co? No i tyle w dzisiejszym odcineczku. Wpadajcie jutro na live'ika. Oczywiście łapeczka w górę, pamiętajcie, łapeczka w górę, subskrypcja. Jutro live'ik prawdopodobnie, nie wiem, może po południu. Tak mi się wydaje, że zacznę już po południu. To FUT Champions, żeby jak najszybciej pograć.
A jakie będą totsy jutro wieczorem? Nie mam zakijanego pojęcia, czy Bundesliga, czy Serie A, czy może francuska liga. Nie wiem, nie mam pojęcia. Co by nie było, na pewno futchampions całe będę chciał zagrać. Także trzymajcie się i teraz możecie zobaczyć moją reakcję na to, co trafiłem w paczce gwarantowanym totsem z La Liga. Także dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Hej. Dobra, jedziemy z gwarantowanym totsem z La Liga. Jak tu będzie flaga, czekajcie, Brazylii, tak? Brazylii, Urugwaju, Francji, jest dobrze. Naprawdę jest wtedy wspaniale. Argentyny to jest takie pół na pół, bo jednak może się trafić ten gamoń, który mi się trafił wcześniej już dwa razy. Dwa razy, dwa trole miałem jebane. Przepraszam, przeklinam, ale... <clears throat> Dobra. Otrzymajcie kciuki, napiszcie, co wy trafiliście w ogóle w tej paczuszce, bo mnie to bardzo ciekawi, co wy trafiliście. Czy ja tylko mam takiego pecha, czy... Znaczy wszyscy? <laughs> Ale dobra. Chwila prawdy, tocy z La Liga. Naprawdę, dobra, otwórzmy to. Dobra, niech się dzieje, co się chce. Ja tylko po prostu patrzę. Flaga. Kurwa, Hiszpania. Jak to będzie na mnie? Ja już wiem, że będzie źle. O Boż, Parejo? Nie no, czemu Parejo, ty pało? <laughs> Nie no, może w pikach jutro będzie lepiej, ale ja pitole, serio, ile on kosztuje? <laughs> 100 tysięcy. Ej, to jest jakiś bullshit. Ja nie wiem, ja nie trafię nic na tym koncie dobrego. Boż.